Dzień dobry Państwu. Zapraszam na materiał, w którym przeczytam i odniosę się do komentarzy pojawiających się pod moim ostatnim materiałem dotyczącym księdza Glasa i poważnych zarzutów wobec niego. Chodzi o molestowanie dziecka, chodzi o, jak to się mówi, nadużycia seksualne. Chodzi o bardzo, brakuje tutaj właściwie parlamentarnych słów, bardzo niedobre zachowania, zachowania niezgodne z prawem, zachowania daleko odbiegające od jakichkolwiek akceptowalnych norm. Do tego wykorzystywanie swojej księżowskiej pozycji, manipulacja rodziną, manipulacja ofiarą. Ofiara po około dwudziestu latach postanowiła zgłosić całą sprawę do służb, do sądu i w tej chwili trwa proces księdza Glasa przed sądem koronnym w Jersey. Tak jak mówiłem, tak jak czytałem właściwie w poprzednim materiale, pojawiły się nowe szczegóły, pojawił się bardzo ważny fakt, mianowicie ksiądz Glas do tych wszystkich działań tak ogólnie przyznał się, przyznał się, ale nie przed sądem, tylko telefonicznie, bo został przez ofiarę nagrany. To wszystko jest w poprzednim moim materiale. Zachęcam do tego, żeby to odsłuchać. I myślałem, że tak, o jak byłem naiwny, myślałem, że tak już rażące przesłanki potwierdzające właściwie, oczywiście jest domniemanie niewinności i to szanujemy, ale jednak zarzuty są poważne i podstawy, by sądzić, że to wszystko miało w jakiś sposób miejsce. To jest bardzo poważne. Są ku temu podstawy, żeby tak sądzić. I jeżeli ktoś spogląda na sytuację nie z jakimiś uprzedzeniami wobec Kościoła, wobec Piotra Glasa, wobec księdza egzorcysty, jest jednym z najbardziej znanych przecież w Polsce egzorcystów, no tutaj nie widać wielu przesłanek, które mogłyby świadczyć o jakiejś niewinności. Tak jak powiedziałem, czekamy na wyrok sądu, jednakże sytuacja jest porażająca. I dlaczego mówię o tej naiwności? Bo myślałem, że niektórzy się zreflektują. Tymczasem niektórzy, mówię tutaj o wyznawcach księdza Piotra Glasa, niektórzy pisali takie rzeczy, za chwilę to sobie wszystko przeczytamy, że woła to o pomstę do, do nieba. Tylko że którego nieba chciałoby się powiedzieć. Tutaj mamy materiał Ksiądz Glas potajemnie nagrany przyznał się do skrzywdzenia dziecka. Znamy szczegóły. I w tym materiale czytam relację, komentuję tę relację z najnowszego spotkania w sądzie. Ksiądz Glas został obciążony zeznaniami nie tylko ofiary, ale także swoją rozmową telefoniczną, która została nagrana. Ksiądz Glas przyznał tam się w tej rozmowie, tak jak tutaj czytamy, do tych czynów, jednocześnie prosił, żeby nie zgłaszać tego nigdzie. Ofiara jednak postąpiła inaczej, ze względu takiego, że nie chciała, żeby takie sytuacje, molestowanie, napaść wręcz, żeby takie sytuacje komukolwiek się już zdarzały. To z pewnością jest trauma. Nie będę tutaj mówił o szczegółach, bo to jest w poprzednim materiale, a tutaj skupimy się na komentarzach, proszę Państwa. Tu przewijam sobie. No więc mamy tutaj sortowanie, sto czterdzieści jeden komentarzy i pisze pani Marzena H. Panie Krzysztofie, niech pan zostawi księdza, a zacznie od siebie poprawę. I nie chcę więcej znać pana kanału. Mam nadzieję, że ludzie nie będą chcieli pana głupot słuchać. Niech pan opowie o sobie, się przedstawi i pokaże. Otóż <laughs> ja przecież cały czas pokazuję swoją twarz. Odsłoniłem przyłbicę dawno temu i takie zarzuty <laughs> uważam za śmieszne. A jeżeli ktoś nie chce znać mojego kanału, no to proszę nie znać, proszę nie wchodzić, proszę nie komentować, proszę nie oglądać. Nikt nikogo do niczego nie zmusza. Ta pani Marzena chyba, nie wiem, po raz pierwszy weszła na ten kanał i uznała, że ja tak zawsze nagrywam bez pokazywania swojej twarzy. To akurat po prostu specyfika tego nagrania tylko i wyłącznie. Tutaj M S K dziewięć dwa dwa pisze, że to wszystko totalne bzdury. Łykacie wszystko jak pelikan. Wtóruje mu Wojciech Kowalik. Bzdury, bzdury, jeszcze raz bzdury. Ktoś chce kasę wyciągnąć. Gozor Traveler. Oj, biedny dzieciolubek. Proszę Państwa, te zarzuty mają charakter nie tylko napaści, ale mają charakter napaści wobec dziecka, więc to jest no, chyba najgorszy rodzaj przestępstwa tego rodzaju. Tutaj Bogumia pisze, wyraźnie mówił ksiądz Kostrzewa, że tylko on jest upoważniony do przekazywania informacji o księdzu Glasie. Boże, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Boże, wybacz, jeżeli istniejesz, księdzu Glasowi i jego wyznawcom. Oczywiście tak mówię z przymrużeniem oka w tej tragicznej sytuacji, bo ja w Boga nie wierzę. No ale niektórzy wierzą. Tutaj lepszy komentator pisze, Bóg nie istnieje. Pozdrawiam cieplutko i życzę smacznej kawusi.
Taka kłótnia czy wymiana informacji się pojawia na temat istnienia Boga, bo Waldemara pisze, a jakąż po śmierci sprawi ci niespodziankę? Nie sprawi, bo nie istnieje, odpisał lepszy komentator. No i tutaj jakieś już inwektywy, ale ktoś celnie zauważył, od kiedy to istnieje monopol na przekazywanie informacji? No dlaczego tylko, tu odnosząc się jeszcze do tego komentarza, że tylko ksiądz Kostrzewa miałby przekazywać informacje. Być może niektórzy chcieliby, żeby tylko księża mieli właśnie możliwość przekazywania informacji na temat swoich grzechów czy grzechów swoich kolegów po fachu, ale te czasy już na szczęście dawno minęły. Pawlo pisze, mam pytanie, czy całej sprawy nie można przesłuchać publicznie, czy jest tajna sprawa? Nie jest tajna, ale zdaje się, że nie jest nagrywana, tylko są relacje prasowe i taką tutaj odczytałem. Przecież każdą sprawę w sądzie można nagrać, są takie czasy, że wszystko można powiedzieć i wszystko napisać i każdą brednię. No to właśnie widzę po komentarzach. Wcale się nie przyznał z tego co wiem, więc nie ma sensu oczerniać, zobaczymy wyrok sądu. Jeszcze raz powtarzam, że to, że ksiądz Glas się przyznał, nie ma charakteru sądowego, bo on przed sądem się nie przyznał. Ale przyznał się w tych nagraniach, które zostały, no fakt, bez jego wiedzy sporządzone, jednakże zostało to zrobione w wyższym celu. No zobaczymy, jak ksiądz, przepraszam, jak ksiądz, jak sąd to oceni, czy dopuści w ogóle te, te materiały. Zobaczymy. Zobaczymy. Czasem jest tak, że sąd prawda jedno, a sąd drugie. Poczekajcie na wyrok sądu. I tutaj komentarz, który mnie poraził absolutnie. Nawet gdyby sąd skazał księdza Piotra, pisze Stanisław Augustyn, to i tak będzie dla mnie niewinny w świetle tego wszystkiego dobrego, które poczynił. Kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. Proszę Państwa, tutaj mamy idealne przedstawienie fanatyzmu. Absolutnego fanatyzmu, z którym nie da się dyskutować, z którym nie da się rozmawiać, można tylko piętnować go i walczyć, bo nie może tak być, że ktoś zrobił jakieś dobro, chociaż według mnie ksiądz Glas nie zrobił żadnego dobra, tylko mamił ludzi, mówił o rzeczach, które nie istnieje, promował szkodliwą praktykę egzorcyzmów, które są bardzo podejrzane, te praktyki. Nieustannie zachęcam do oglądania materiałów Łukasza Kostowskiego na ten temat.
Personifikacja, po prostu uosobienie fanatyzmu. Nawet gdyby sąd skazał księdza Piotra, to i tak będzie dla mnie niewinny w świetle tego wszystkiego dobrego, które poczynił. No właśnie, to jest często takie alibi swoiste księży przed wiernymi, bo wierni, którzy mają właśnie taki fanatyczny stosunek do księży, nawet jeżeli ksiądz łamie prawo, już nie chcę mówić o grzechu, ale po prostu czyni zło, no to oni są na to ślepi, ci wierni, no bo przecież to jest namiestnik Boga na ziemi, przecież on tyle dobrego zrobił dla parafii, ile ślubów udzielił, ile chrztów i tak dalej, i tak dalej. W świetle niewierzącego człowieka to to wszystko jest niepotrzebne, co robi ten ksiądz. No, może jest potrzebne ludziom, którzy mają taką potrzebę religijną, ale tak obiektywnie spoglądając, to nie dość, że nie robi nic pożytecznego, no to jeszcze czyni zło, a ludzie bronią go. No ale był również broniony, tutaj odchodząc na, na chwilę od tematów kościelnych, Wojciech Krolop, który był też drapieżnikiem seksualnym wobec młodych chłopców i rodzice ofiar bronili go, pisał o tym Marcin Kącki w książce na temat chóru słowików. Tak więc te zachowania gwoli ścisłości nie mają miejsca tylko w kościele, ale tutaj są aż zanadto czasem widoczne. Pisze Jojok osiem cztery. Bo ja wspomniałem tam na temat egzorcyzmu, bo też tutaj jest ważne, że kiedy to dziecko molestowane, napastowane w przypływie jakiegoś odruchu obronnego uderzyło księdza Piotra w glas, przepraszam, księdza Piotra Glasa w twarz, to został odprawiony egzorcyzm. Okazało się, że to chyba szatan opętał to dziecko, no i nie dość, że krzywdzili to dziecko, krzywdził ksiądz, najprawdopodobniej to jeszcze, kiedy był naturalny odruch obronny, jakiś absurdalny egzorcyzm, jakieś tam dziwne dotyki, no naprawdę to, to coś obrzydliwego, to jest obrzydliwe. No ale tutaj właśnie w obronie tego egzorcyzmu na dziecku napisał użytkownik: na dzieciach również przeprowadza się egzorcyzmy. No i właśnie to jest zbrodnia. A w te zarzuty żaden katolik nie uwierzy, bo wszyscy wiemy, kim jest ksiądz Glas. Księża nie są wolni od pokus, fetyszy, no miał fetysz stóp, ukradł skarpetki dziecięce ze szkoły. Ksiądz Glas, to on jest normalny? Jednak nigdy nie uwierzę, że napadł na dziecko. Nigdy.
Wiemy tyle, ile nam sam chciał przedstawić ksiądz Glas, a nie wszystko. Teraz braki w wizerunku uzupełni sąd. Pisze Shinkasa, odpisuje tej fanatycznej osobie, nie uwierzyłbyś pewnie nawet, gdyby to ciebie sadzał na kolanko i bawił się w zapasy, bo to takie były niby zapasy. Na szczęście nie trzeba pokładać nic w wierze, a w brytyjskim sądzie. On ustali fakty, no i na to czekamy. Dodam tylko tyle, pisze Tomix, że sam ksiądz Piotr Glas na rekolekcjach mówił w dwa tysiące dwunastym roku, że jednym z grzechów najcięższych jest gwałt na małych dzieciach. No i miał świadomość własnej grzeszności. On często powtarzał, jakim to on nie jest grzesznikiem i że tylko Maryja wybacza takie grzechy. Druga sprawa to Tomasz Komenda też się przyznał pod naciskiem, a był niewinny. I jeszcze raz powtórzę, tu nie chodzi o przyznanie się pod naciskiem. Ja nie rozumiem, dlaczego ludzie tego nie rozumieją. Niektórzy mają po prostu swobodny stosunek do rzeczywistości, nic na to nie poradzimy. Chodzi o przyznanie się w rozmowie telefonicznej, a nie przed sądem. A ty wszystko tak dobrze wiesz, Łuksza, prawda? Kto ci za to wszystko płaci? Komu ty służysz? Komu ja służę? Dobre pytanie. Staram się służyć prawdzie i dobru po wyjściu z poprzedniego wcielenia, jak to mówię. Pobłądziłem kiedyś, a teraz mam nadzieję, no wierzę w to, że idę dobrą drogą. I takie sytuacje nagłaśniam. Oj, bzdury, bzdury, jakich wiele w tych czasach. Pan potrzebujesz egzorcyzmu. No, nie, nie, nie. Nie chcę żadnego egzorcyzmu. Nie osądzaj nikogo, jak nie znasz prawdy. Prawdą i drogą jest Chrystus, pisze Marzena H. To już była to użytkowniczka. Ksiądz Glas jest pod świętym płaszczem Matki Bożej i jej ukochanym dzieckiem. Tak czy tak prawda wygra, jesteśmy za księdzem, a ty, marno, to wstydź się i nawróć, póki masz czas. Albo zrób program o swoich grzeszkach. Na pewno będzie ciekawszy materiał do posłuchania. To ty, nędzna i upadła duszo, nawróć się, a może i ci Bóg wybaczy to, co robisz. To jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem, wstydź się i nawróć, niech cię Bóg błogosławi. To niech cię Bóg błogosławi, ale najpierw na stos. Nikt nie jest bez grzechu, nikt nie jest bez błędu. Ale są takie błędy, których wybaczyć nie można prawdopodobnie, to tylko ofiara może wybaczyć. I które wymagają osądzenia, bo są po prostu rażącymi przestępstwami. I tu prawdopodobnie mamy z czymś takim do czynienia.
Ale bzdury szkalowania księdza, a niskim poziomie, czyli manipulacji. Nie mogą tych bzdur słuchać po wypowiedziach pana. Nie ma pan pojęcia, co się dzieje z dziećmi opętanymi. Jeżeli jakiekolwiek są egzorcyzmy prowadzone na dzieciach, to natychmiastowo trzeba zawiadomić policję. Bo nie ma czegoś takiego po pierwsze jak opętanie, jest jakiś stan psychotyczny, jakaś przedłuża-, przedłużająca się na przykład nerwica. Też obsesja na tle religijnym, jak dziecko dorasta, kiedy jest karmione propagandą religijną, mogą takie sytuacje się psychotyczne rzeczywiście wydarzyć. Jak ta nieszczęsna dziewczynka z Niemiec. Na bazie jej przypadku zakazano w Niemczech egzorcyzmu, bo niestety została doprowadzona do zgonu. No ale tutaj ci ludzie są po prostu, oni są opętani, ale nie demonami, tylko no, żyją w jakimś świecie wyobrażonym swoim. Proszę zapamiętać jedno, że egzorcysta, pisze Maria Świadek, musi być czysty i bez żadnego grzechu. Szatan zawsze wykorzystywał, by przy innych egzorcyzmach ksiądz Piotr Glas jest już świętym kapłanem. Chyba oni powinni pierwsze przykazanie przeczytać. Nie miej cudzy bogów nade mną. No tutaj mają bożka księdza Glasa. Komentarze prowadzącego świadczą o złym nastawieniu do podejrzanego i przesadza o winie w komentarzach, więc słabo, póki co skazany nie jest, a nawet Sekielscy przegrali z jednym księdzem, z tylko nie mów nikomu. Tutaj czytamy, no jest jakaś, jest jakaś wymiana zdań. Zobaczymy, zobaczymy. Ja nie przesądzam o winie w tej chwili, choć ja jestem pewien, że takie rzeczy miały miejsce. Zobaczymy, co ustali sąd. W każdym razie mamy prawo znać treść tych zarzutów i treść tego, co dzieje się tam na sali sądowej. To są rzeczy publicznie dostępne. Kłamstwa, bzdury, panu już podziękujemy. Dlaczego teraz po dwudziestu latach oskarżają księdza Glasa? Gdzie jest prawda? Pisze Leszek Zapałowski. Dlatego, że po tych dwudziestu latach ofiara dorosła, zaczęła się mierzyć z traumą, zaczęła myśleć o tym, co się wtedy działo i postanowiła po prostu złożyć to zawiadomienie. I tak jak czytamy w tym, w tej relacji, to po prostu chciała, żeby nikogo więcej to nie spotkało. No i winny ma zostać ukarany. I to są motywy, to nie jest jakiś spisek, że czasem takie rzeczy po dwudziestu latach wychodzą.
Czekamy na dalszy ciąg. Mnie życie nauczyło. Nie wierz, nie ufaj i nic nie podpisuj. No ciekawe, że ludzie, którzy są tak nieufni wobec na przykład instytucji państwa, czy też <laughs> jakiejś aplikacji, która chce mieć dostęp do ich danych na telefonie, wierzą w bajki o, o tym, że za homoseksualizmem stoją jakieś demony na przykład, czy coś takiego. Okropnie jesteś antykościelny, wstyd. Ja jestem za prawdą i dobrem staram się być. A że Kościół jest jaki jest, to trzeba do niego się zwrócić. Najdziwniejsze jest to, że ksiądz Glas egzorcyzmował nasz kraj. Dziwny komentarz. Co autor miał na myśli? Piszecie. Dobrze, że się przyznał, będzie miał mniejszy wyrok. Najciemniej pod latarnią, niestety. Jeszcze raz tutaj mówimy, powtarzam, że on się nie przyznał przed sądem jeszcze. Tutaj pisze, nieprawda, inny komentator z Anglii czytał dostępne dokumenty i mówił, że, że się nie przyznał. Może ten program został stworzony w takim razie na zamówienie. Ale on podobno się przyznał potajemnie, więc skąd Łuksza to wie? Sekielski przypadkowo był za drzwiami? Nie wiem, jak to jest. Czy może ci ludzie nie wysłuchali całości, ale tam jest wyraźnie napisane, że ofiara nagrała księdza Glasa, kiedy jej się przyznał przez telefon. No i co? dwadzieścia lat czekali, żeby go skarżyć. To już nie będę powtarzał. No. Tak czekali i lepiej późno niż wcale. Nie ma żadnej wiedzy na ten temat. Ten sarkazm w pana wykonaniu żenada. No jeżeli pozwoliłem sobie na zbytni sarkazm, to też jestem w stanie przeprosić. Może to nie było na miejscu. Nie pamiętam, żebym aż tak tutaj jakoś sarkastycznie bardzo do tego podchodził. Na pewno sytuacja nie jest taką sytuacją, z której można się naigrywać i śmiać. Jeżeli oczywiście gdzieś przesadziłem, to też, to też przepraszam. Krzysztofie, Krzysztofie, pisze Janusz Lesisz. Różaniec zawsze pomaga. Ja też jestem grzesznikiem. Nie, nie o takie grzechy chodzi i różaniec mi pomaga. Ty też jesteś grzesznikiem. Wszyscy jesteśmy. Nie wiesz, o co się modli ksiądz Glas. No. Pewnie o to, żeby go uniewinnić. Czy wiesz? Jeśli jesteś katolikiem, bardzo polecam. Jeśli wszystko się potwierdzi, ksiądz Glas odbędzie karę, będzie żałował, nawróci się, to zasługuje na miłosierdzie, tak jak ten łotr na krzyżu obok Jezusa. Amen. Amen. Czy to było uzdrowienie od Maryi? Pyta Teresa. Przykre, że jest osobą publiczną i związaną z Kościołem. No nie wszystkie komentarze są sekciarsko nastawione do księdza, księdza Glasa. Przykre, że piszesz, jakby to Kościół był jakimś moralnym tworem będącym zepsutym przez jednego tylko Glasa.
Krzysztofie, w jakim świecie żyjesz? Przecież jako dziennikarz wiesz, jak się zmienia, moduluje głos. Robią to dzieciaki w wieku szkolnym. No myślę, że jednak ksiądz Glas ma na tyle głos charakterystyczny, że ciężko by było ten głos zmodulować. A ty jesteś sędzią? Wyrok zapadł? Nie, nie jestem sędzią i wyrok jeszcze nie zapadł i mówiłem, że jest domniemanie niewinności. Zawodowcy wiedzą wszystko na temat manipulacji. No to myślę, że księża też sporo na ten temat wiedzą. Według mnie ciekawy film. Zgadzam się, że do momentu prawomocnego wyroku księdza Glasa należy uważa, uważać za niewinnego, pisze Adik. Łuksza potajemnie nagrany przyznał się do zabójstwa. No naprawdę niektórzy odlatują w przestworza. Genek Motocki. Kiedyś torturowali, zabijali, gwałcili miliony. Teraz tylko molestują dzieci. To i tak postęp w człowieczeństwie ogromny. Bóg zapłać. Takie są też opinie. Miałam przeczucie, że z nim jest coś nie halo i tak się stało. Przykre, ale doskonale się maskował. Idealnie. Niesamowite. No maskował się w jakiś sposób. Tutaj M S K odpisał: współczuję tobie i reszcie, że łykacie, co ten człowiek wam bredzi. Wybaw mnie i napisz konkretnie, co bredzi. A już tutaj, tutaj Gozer napisał, no co za zaskoczenie. Diabeł go opętał. Michał pisze. I co z jego książkami? Wszystko ogień, ludzie są zgorszeni i załamani, jednak P D F. Po to są właśnie te całe egzorcyzmy, pogrzebią sobie, podotykają. Ciekawe, że większość opętanych to młode kobiety. Bardzo celne stwierdzenie. Popieram je tutaj łapką w górę. No ale tutaj zmieniamy już narrację. Dziennikarzyno, z małpą na rozum się zamieniłeś? Jakbym słyszała stację, co kłamie całą dobę. <laughs> Oliwia Selewonik. To żałosny człowiek, wiedząc, że skrzywdził dziecko na zawsze, jeszcze śmiał prosić, żeby ten chłopak nie mówił, co się działo. No, chciał się ratowy, ratować. A o Kanadzie i dzieciach mordowanych przez księży i zakonnice też mówiłeś. Spalono sto kościołów. Nie pamiętam, żebym na ten temat mówił. Dobrze, że jego mama nie dożyła. Taki wstyd w Polsce, w rodzinie, znajomych i w środowisku. Trzeba się przyznać do prawdy, nawet gorzkiej. Gnoju, ja też mogę powiedzieć, że twój stary mnie tykał. Zobaczcie, to jakiś pewnie chrześcijanin, katolik wierzący, chodzi do kościoła, może i nawet codziennie. Takie wypisuje rzeczy. W której minucie nagranie przyznania się? No jest w połowie materiału o tym mowa. Ciekawe, ilu sprawiedliwych i chętnych do ogłaszania publicznie cudzych grzechów by było, gdyby i grzechy tych sprawiedliwych miałyby być ujawnione. Też w jakiejś mierze celne stwierdzenie.
Wygodnie i bezpiecznie, na końcu znak zapytania, rodem z T V N. No tak, tak, taki tytuł dałem i myślę, że to nic złego w tym nie jest. Po co to robisz? Po co manipulujesz i kłamiesz? Ja manipuluję? Ja kłamię? Po prostu przeczytałem obiektywną relację z tego, co działo się na sali sądowej. Czy chłopiec był zdrowy, czy miał jakieś dolegliwości w dzieciństwie, zanim spotkał księdza Glasa? Nie wiem i nie ma to większego znaczenia według mnie. Zawsze jak facet jest przystojny, zadbany, bez kobiety, to znak, że jest to bardzo podejrzane. Idzie to w stronę P D F. Tak bywa. Szkoda, że nie w Polsce. Najwyższy wymiar kary. No. Te egzorcyzmy to przemoc i czarna magia. Krzysiu, pier... coś no. Dziękuję, Teresa, dziękuję. Jednak prawda, jest zboczony. Fetysz stóp, stópek. Dramat. Ksiądz Glas odprawił wielką pokutę w Częstochowie. Egzorcyzmy nad Polską. Komu jest nasza ojczyzna oddana? Nikomu. Teresa razem z Łukszą już księdza skazali. Nie skazaliśmy nikogo. Jeszcze raz to powtarzam. Tutaj jeszcze zobaczę, bo niektóre komentarze chyba się nie wyświetlają, jeżeli nie jest od najnowszych. Zobaczymy sobie jakieś najnowsze i no, niech każdy sam to oceni. Po prostu niech każdy sam to oceni. Tutaj komentarz, typowy komentarz nieinterpunkcyjny. Pawlo pisze. Toś mataczysz i ostro. Nie ma sensu twoich bzdur słuchać. Nie wiesz, jak ten chłopak żył, jak był młody, jakie życie prowadził. Imprezy, dziewczyny, używki i był na samym dnie. No tak, kilkunastoletni chłopak, imprezy, dziewczyny, używki. To był zahukany, młody chłopiec, który nie czuł się akceptowany, bo było też o tym w poprzednim materiale. I to, że ksiądz Glas, autorytet, tak bardzo nim się zainteresował, to mu niezwykle imponowało. I niestety ten mechanizm jest bardzo często przez księży wykorzystywany. No i dalej czytamy. I był na samym dnie. Na pewno ksiądz Glas krzywdy mu nigdy nie zrobił, bo dzięki ksiądz Piotr Glas chłopak został księdzem, rozumiesz? To też ciekawa informacja. Gdyby nie ksiądz, chłopak skończył jak większość na samym dnie. Czemu nic nie powie ten chłopak, co robił i na jakim świecie się obracał i jakie miał problemy psychiczne ze zniewoleniem? Jakoś na ten temat cisza, tylko czemu? Ksiądz Piotr Glas jest bardzo człowiekiem wierzący. Nigdy by nie skrzywdził żądnego dziecka. Jest teraz nagonka na księdza, którzy mówią prawdę, ostrzegają przed grzechem i mówią, że piekło istnieje. Dużo ludzi dziękuje księdzu Piotrowi Glasowi. Porzuciło dawne życie i się nawróciło. To, że ten chłopak, co został księdzem, może traci wiarę i chce wyjść z kościoła, nie wiesz, jak jest naprawdę, więc przestać niszczyć swoimi bredniami księdza Piotra Glasa. Proszę Państwa, Nie mam tutaj nic do dodania. Niech każdy sam oceni. To jest zresztą ciekawe. Nie wiem, czy to jest prawda, choć ja widziałem też w innych komentarzach, że ten chłopak został księdzem. Tym bardziej, jeżeli jest to prawda, to tym bardziej chwalebne jest to, że ma odwagę mówienia prawdy o tym, co go spotkało. Najpewniej jest to prawda. Te komentarze pokazują, proszę Państwa, jedną rzecz. Fanatyzm to jest wielki żywioł, to jest wielka siła. Jeżeli kogoś obdarzymy fanatycznym, emocjonalnym zaufaniem, to żadne argumenty mogą do nas nie trafić. No i to jest niestety smutne, to jest jakaś jednak niedoskonałość ludzkiej natury, a przynajmniej taka postawa jest niedoskonała, dlatego że powinniśmy patrzeć na czyny. No jeżeli ktoś takie rzeczy najprawdopodobniej robił, to nie może być autorytetem, zwłaszcza jako ksiądz, no ale po prostu jako człowiek. To mnie dziwi, bo ksiądz Piotr Glas często sam krytycznie mówił o tym zjawisku, nazwijmy to nadużyć seksualnych w kościele, no a teraz takie oto informacje się pojawiają. O krzywdzie, o traumie, o wyparciu, o napaści. I jeszcze to, co jest chyba w tym najgorsze, że kiedy ten chłopak się bronił, to jeszcze go wzięli na egzorcyzmy. Mierdzi to, mierdzi, oj mierdzi to zło, które tam jest w tych egzorcyzmach. Gdybym wierzył w rzeczywistość nadprzyrodzoną, to bym powiedział, że te egzorcyzmy nie... Przepraszam, ale to powiem, że te egzorcyzmy nie wypędzają wcale szatana, tylko są manifestacją szatana, działania szatańskiego. Ale że nie wierzę w rzeczywistość nadprzyrodzoną, to jest pewnego rodzaju konstrukt tylko. Więc po prostu na tym zakończę. Takie oto komentarze się pojawiają. Ja mam nadzieję, że pod tym filmem będą trochę rozsądniejsze, ale jak będzie, to zobaczymy. Do zobaczenia. Nie dajcie się fanatykom, szarlatanom, egzorcyzmom, egzorcystom. No i tyle. Bądźcie zdrowi. Chrońcie swoje dzieci, chrońcie swoje dzieci. Naprawdę. Chrońmy dzieci.